Trzeba teraz dać punkty.
Widzę, że piąty poziom zdobyłeś.
No. Kroi.
O, cmentarz.
No, czekaj. Ja tu mam bossa.
No to ty sobie walcz z bossem, a ja zabiję w tym czasie krwawą orlicę.
Jakiś dziad odporny na ogień, który się leczy.
Dobra, to fajnie. A mi ucieka krwawa orlica.
Masz problem.
No i po krwawej orlicy.
Gdy coś zabije, już się nie podnosi.
Ty robisz już ten drugi?
No ja już skończyłem ten drugi.
Ale chodź, bo są tutaj...
Bo mi coś zawiesza bardzo strasznie.
Co?
Mi coś bardzo strasznie zawiesza.
Mhm. Idziesz do mnie zwiedzić dwa te budynki?
Jak walczyłem z tym jakimś takim... Nie chce mi się teraz. Bo mi coś bardzo strasznie zawiesza, jak walczyłem z tym gościem odpornym na płomień. No, magią ich traktuję wszystkich, oni nie umierają. Takie zwiechy są. Jeszcze mnie zdążą atakować.
Mhm.
Wiesz co?
No.
O, mam takie coś, co się nazywa katchuary trzy.
Mhm.
Hmm. Siadam to. To mi jest potrzebne do czego?
Co?
Katchuary?
A co to jest?
Takie jakieś coś.
Takie jakieś coś.
Coś, co wygląda jak taki nożyk.
I to jest pewnie dla zabójczyni.
No, chyba. No.
Zwykła jakość, czy jakiś uszkodzony, czy coś koło tego?
Jeden jest zwykły, drugi jest niskiej jakości, a jeden jest uszkodzony.
Mhm. Pierścień, klejnot.
Nie, nie dam rady tak grać na razie.
Czemu?
No bo stary, jak mi zawiesza wszystko, na... traktuję ich wszystkich trzy razy magią, oni nie umierają. Oni zawsze po jednym ciosie umierali.
Hmm. U mnie wszystko w miarę normalnie działa.
Traktuję ich trzy razy magią pod rząd. Oni...
Pokaż ten normalny
Co?
nożyk dla zabójczyni.
Zaraz. Czekaj chwilę. Czekaj chwilę.
No. Dawaj. Co, mam go wyrzucić?
Czekaj, bo właśnie nie pamiętam, czy tutaj była opcja handlu.
No, bo ja chcę coś w zamian.
Dam ci magiczny mieczyk.
No.
No.
Zidentyfikowany? No.
cztery do ośmiu obrażeń. dwa do minimalnych obrażeń, dziewiętnaście jest do skuteczności ataku, jeden do trzech obrażeń od błyskawic i sześć obrażeń od błyskawic przez dwie sekundy.
Dobra. To dawaj opcję handlu.
Czekaj, muszę zobaczyć.
Albo ty go wyrzuć, ja wyrzucę tamto.
Nie no, mi się wydaje, że tutaj była taka opcja, tylko nie pamiętam gdzie.
No to dobra, no bez problemu wyrzuć tamto, ja wyrzucę tamto i będzie okej.
No tylko ja nie chcę tego kijowego zobaczyć.
Nie będzie, będzie zwykły kuar.
Kutar. O, z miejscem na klejnot. Dobra. Ja idę w prawy, a ty idziesz w lewy budynek. Do mauzoleum ty idziesz. Ja idę do tego drugiego.
A co, tam jest mocniejsze potwory, tak?
W krypcie są podobne.
Tylko że słabsze.
No, bardziej prawdopodobne, że słabsze.
Aha, czyli ty masz te słabsze.
Nie wiem. Jak spotkasz jakiegoś potwora, to powiedz mi, jaki to był. Hm, głodny trup. Wow, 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 wow. A to ci skubaniec.
Powiem ci zaraz tu spotkam.
A no, a no tak, zapomniałem, że to jest kamienna skóra.
Szkielety. Szkielety i głodne trupy.
No ja na początku też trafiłem na głodne trupy. Jeden prawie mnie ubił.
Cienki jesteś.
Wiesz, akurat najgorsi to są z kamienną skórą. Przeciwnicy.
Mhm.
Kościołamacz.
To myślisz, że cwany, bo mnie wysłałeś do tych silniejszych potworów?
Nie, akurat cię wysłałem do słabszych.
Co to jest taki płonący pentagram?
Jaki płonący?
Taki na ziemi, pali się pentagram. Taki wielki.
Nie mam pojęcia.
I ten ogień mnie zabija.
A, chodzi ci o takie luźno stojące ściany? Ognia?
No, to wygląda jak pentagram.
A, wiem. Też to mam.
Co to jest?
A po prostu... Ech, twórcy tak zrobili.
Zaraz mi wyskoczy jakiś diablo pewnie.
Tak, na pewno.
Znałem ciebie, posłał mnie, żebym sam walczył z diabłem na piątym poziomie.
Wiesz, to by było śmieszne. Gdybym tak zrobił.
O, mam jakiegoś bossa.
Wow, a ja zdążyłem dwóch zabić.
Ja zdążyłem tego jednego spalić.
Wow.
Nie uniosę już nic więcej.
O stary, ile mi wypadło?
Z czego?
Ze skrzynki jakiejś koniecznej.
Ze złotej skrzyni.
Tylko nie mogę tego wziąć, bo jestem przeciążony.
Przecież masz tą kostkę Horadrimów.
Wiem.
No, ja już skończyłem zwiedzać swoją część.
Ja prawie.
I zabrakło mi trzydziestu punktów expa do poziomu.
O, beczka mi wybuchła.
Wow. Plus dziesięć do lansu.
Ty, zabiło mnie.
Co cię zabiło?
Nie no, co ty. Nie. Co ty? Myślisz, że ja bym się dał?
Cóż, zająć ciebie.
Gdzie jest ten krwawy orzeł?
Krwawa orlica.
No ja ją muszę zabić.
A ja ją zabiłem.
No. A ja mam misję.
A ty nie masz misji, żeby wrócić do krwawej or... do Kashi? Przypadkowo?
Nie.
Jestem przeciążona.
Jesteś pewien?
Tak. Chociaż w sumie teraz w ogóle mi się nie chce otworzyć okno misji.
Tak laguje, czy co?
No wszystko mi laguje cały czas.
Dobra, ja wracam już do obozowiska Łotrzyc.
Czekaj, bo ja się już nie słyszę w ogóle. Już tak mi lagujesz, stary, nawet ty. A teraz w ogóle się zawiesiło i teraz tak zaiwaniam, że chłopie. Jak się odwiesiło. Teraz to w ogóle jakbym rakietę dostał.
Mhm.
I to nie powiem gdzie.
No.
Nie no, tak się nie da grać, stary. Albo ja się zaraz wścieknę. Albo wyrzucę przez okno tą grę.
Może po prostu masz za mocnego kompa.
No nie, bo normalnie jak się grało, to nie. To musi być coś wina z netem.
Pytanie tylko czyim?
Twoim.
No, masz zakończone zadanie.
A co to jest Kyoko?
Ta co za tobą laka? Lata? Twoja pomocniczka.
Tak. Tak.
No bo twoja.
Czemu moja? A skąd to się u mnie wzięło?
Pogadałeś z Kashiją? No.
No.
Nie masz odpowiedzi? Co?
No to po... No, ale no po co mi to?
Jest bardzo przydatna. Tyle ci powiem.
Ty też ją masz?
No.
Stary, to jest chore. Nie będę żadnej za sobą po, podnosniczki nosił jakiejś nosniczki.
Wiesz, ona często ratuje tyl, tylną część ciała.
Aha, ale moją nie.
Oj, zdziwisz się.
Nie będzie. Mają. O, sprzedałem kostkę Horadrimów.
Wiem, że żartujesz, bo jej się nie da sprzedać.
No właśnie wiem, że się jej nie da sprzedać, a nie sprzedała.
Tak, na pewno.
O, już wróciła. Nie, ja przy takim lagu nie mogę grać. Bardzo mnie on drażni.
Dobra, to najwyżej jutro spróbujemy jeszcze raz.
Mnie rozwala taki lag, nie stary. Siedzę sobie, siedzę, a tutaj lag, lag i lag.
Zdarza się. Ja tam zasadniczo jestem przyzwyczajony.
A ja nie. Ja nie miewam zwykle takich lagów, sam wiesz, co nie.
No.
Muszę sobie kefir wypić.
Ty chodzisz dalej, czy już wyszłeś?
Nie, ja aktualnie sprzedaję przedmioty. A ty już wyszedłeś?
O, przy... Nie, przyszedłem obok ciebie. Ob obok ciebie stoję.
Mhm.
Przyszedłem tak, chłopie stary. Z ciężkim trudem.
Chcesz wielki talizman, który dodaje czternaście maksymalnej wytrzymałości? Bo ja bym to sprzedał, ale nie potrzebuję.
No możesz mi dać. Możesz mi...
No.
Wyrzuciłeś już? Dobra, to ja go łapię. O, znowu zwiecha. Czarny obraz. O, dobra. A, niezidentyfikowany.
Zidentyfikowany.
No widzisz. Gdzie ja sobie go mam wsadzić?
Musisz go trzymać cały czas w ekwipunku.
Aha. Stary. Widzisz u mnie lagi? Co jakiś czas biegnę, a co jakiś czas nie?
Czekaj, zaraz, zaraz zobaczę.
Tak. Biegam sobie za, za tobą, próbuję. Widzisz?
No widzę, że biegasz.
Ale nie cały czas, co jakiś czas lagi dostaję. Że mi przerywa bieg po prostu.
No.
No, widzisz jakie ja lagi mam?
Widzę.
Masakra, ja tak nie mogę. Mnie to drażni mnie to. O, teraz w ogóle się zatrzyma.
No dobra, czyli co, koń kończysz?
No to czekaj, ja najpierw muszę się odlagować. I stary. Zaraz... Chłopie.
Nie no, bo ja już wychodzę.
No ja też, ja czekam, aż się odlaguje.